Stało się. Rozpoczynasz karierę w korporacji. Przed tobą pierwsze dni w dużej organizacji. I co dalej? Pewnie z jednej strony czujesz podekscytowanie, z drugiej zaś obawy, jak to będzie. Porozmawiajmy o tym, jak skutecznie radzić sobie z wyzwaniami początkowych dni w dużej firmie. Nazywam się Michał Kowalczyk i witam Cię w Excellent Work Podcast. Pierwsza rada sprawdzała się w mojej karierze wyjątkowo dobrze. Nawet jeśli masz normowany czas pracy, warto w pierwsze dni przyjść nieco przed czasem. piętnaście trzydzieści minut wystarczy. W biurze jest wtedy znacznie mniej osób, jest ciszej i łatwiej porozmawiać jeden na jeden. Gdy jeszcze pracowałem w korporacji, przychodzenie przed czasem sprzyjało nieco bardziej otwartym rozmowom. W pierwszych dniach pracy można dostać ciekawe wnioski czy rady od obecnych pracowników, które przydadzą Ci się, gdy biuro wypełni się już kadrą pod korek. Co ciekawe, mnie podczas takich porannych rozmów udało się nawet poznać widełki pracowe w firmie, czy dowiedzieć się o zmianach organizacyjnych nieco przed ich oficjalnym ogłoszeniem. Brzmi trochę jak plotka, no nie? Czasami tak i szczególnie na początku ciężko jest ocenić ich prawdziwość, natomiast w porannych rozmowach warto skupić się jednak bardziej na konkretnych informacjach niż tak zwanych newsach spod lady. Rada druga to strój. No i jasne, możesz powiedzieć, że a co tam ma strój, żyjemy w wolnym świecie i tak dalej. Tak, natomiast pierwsze wrażenie jest naprawdę ważne i trudno je potem zmienić. Te kilka dni warto pojawić się w pracy w stroju przy, powiedzmy, górnej granicy dress code'u organizacji. I koniecznie w czystym ubraniu, uwaga ciekawostka, buty są częścią stroju. Mimo naszych społecznych skłonności do wolności, no dzisiaj niemal wszystkiego, mechanizmy pierwszego wrażenia działają. Jak działają? No i niestety nie zdążyły się jeszcze dostosować do nowych norm ubioru. Nie namawiam cię do przyjścia pracy w garniturze. Weźmy na przykład strój dla faceta. Granatowy, bordowy, jakiś stonowany kolor golfu, materiałowe spodnie, no niekoniecznie oczywiście zaprasowane na kantkę oraz czyste buty i taki strój będzie jak najbardziej ok. Jeżeli jesteś kobietą, na pewno masz już w głowie pomysł, co mogłoby być żeńską alternatywą takiego zestawu. W kolejnych tygodniach pracy można już rozluźnić nieco nasz strój, ale na początku zadbajmy o niego mocniej. Po co? Szata nadal zdobi człowieka. Jak bardzo byśmy nie chcieli, jesteśmy oceniani po stroju. Czystość, schludność powoduje przypisanie do nas określonych cech, dbałości o szczegóły, dobrej organizacji i tak dalej. Oczywiście mówimy tutaj o korporacji. Jeśli pracujesz w branży kreatywnej, emanowanie indywidualnością i kreatywnością w stroju będzie odbierane oczywiście inaczej. Możemy pchać ten kamień pod górę i strzelić sobie jakąś odjechaną stylówkę na pierwsze dni pracy w korpo, potem tygodniami prostować wizerunek, udowadniając że za swoim zachowaniem, że w zasadzie to mamy te cechy, pożądane cechy, bez względu na strój i ta droga również jest okej. Nasuwa się jednak pytanie, no po co sobie utrudnić życie? Można prościej.
Rada numer trzy. Dotyczy Twojej adaptacji do zespołu. Warto tutaj na początku obserwować ludzi i ich zachowania. Jeden z obserwatorów na Instagramie zażartował, że warto obserwować stado korposzczurów, to oczywiście z przymrużeniem oka. Ale wracając do powagi. Na początku warto słuchać więcej niż mówić. Poznaj strukturę, hierarchię, aby dowiedzieć się, które sprawy kierować do którego członka zespołu. Daj sobie na to przestrzeń. Upłynie przynajmniej kilka tygodni, zanim połapiesz się w strukturze. Nic w tym złego, warto ją obserwować. Rada numer cztery to zadbanie od samego początku o organizację swojej pracy. Ogarnij sobie aplikację do zadań, no albo zacznij używać kalendarza i dołóż do tego notes. Do Twojej decyzji pozostawiam, czy to będzie jakiś tablet, notes w telefonie, czy fizyczny. Akurat u mnie do szybkich notatek świetnie sprawdzał się taki normalny, zwykły zeszyt. Na końcu notesu lub wirtualnej kartki zrób sobie słownik żargonu. Zapisuj tam wszystkie dziwne skróty i słowa, które będziesz słyszeć w pracy. Każda organizacja ma swoje akronimy, więc warto mieć je zawsze pod ręką. Pytanie o nie na początku nie jest złe, ale jeśli robisz to po raz piąty i to ten sam skrót, no zaczyna się robić dziwnie. Notes ze słownikiem załatwia tę sprawę. Taki zeszycik jest też świetny do łapania myśli czy zadań, które pojawiają się w rozmowach albo gdzieś na spotkaniach. Traktuj go jako taki brudnopis, no i przenoś regularnie wszystko do kalendarza lub aplikacji do zadań. Dzięki temu będziesz dowozić kolejne zadania, no a to w organizacji naprawdę cenna umiejętność. Punkt czwarty, rada numer cztery, dotyczy unikania błędów. Jeden z najczęstszych to chęć zaimponowania wszystkim od razu. Jak widzisz, padło tutaj już trochę rad, jak zrobić dobre wrażenie na początku, ale zakładam, że jest ono poparte Twoimi umiejętnościami, no i nie będziesz wykorzystywał tych rad, aby wytworzyć sztuczny wizerunek siebie. Ważną kompetencją na początku Twojej drogi w korporacji będzie również umiejętność przyznania się do błędu. No tak, to normalne. Pewnie zabrzmi jak mister Obvious, natomiast no pamiętaj, każdy z nas popełnia błędy. Ważnym jest, aby zrozumieć, jak powstały i wdrożyć działanie, które zapobiegnie ich powstawaniu w przyszłości. Pomylić się raz to nic złego. Drugi raz to już żółte światło. Ale robić ten sam błąd trzy i więcej razy, no to już niedorzeczność. A więc zapobiegaj takiej sytuacji. Swoją drogą to bardzo dobra postawa, która towarzyszy mi i mojemu zespołowi w Excellent Work od chwili powstania firmy i świetnie się sprawdza. Ostatnią, piątą radą jest utrzymanie balansu między życiem zawodowym i prywatnym. Tak, to bardzo ważne nawet na początku. Chodzi o to, żeby nie dać się zrobić na metodę tak zwanej gotowanej żaby. Na czym to polega? Wkładasz żabę do zimnej wody, zaczynasz ją podgrzewać, no i nawet nie wie, kiedy jest ugotowana. Mam tutaj na myśli oczywiście nadgodziny, przysługi po godzinach i inne tego typu aktywności. Warto od samego początku samemu Ustalić sobie jasne zasady współpracy i zakomunikować je najlepiej jeszcze na wysokości rozmowy o pracę. Jeśli nie godziliśmy się na nadgodziny albo na przykład na więcej niż x nadgodzin w tygodniu, to nie naginajmy tej zasady regularnie. Warto tutaj od samego początku wykazywać się asertywnością, bo będziemy wtedy postrzegani jako osoba, która ma zasady, no i umie ich bronić. Nie chodzi tutaj oczywiście o zabetonowanie się w przekonaniu, gdzieś tam nigdy więcej albo w ogóle ani jednej nadgodziny nie wezmę. Raczej chodzi o to, aby no czasami od wielkiego dzwona y, mogą się pojawić wyjątki, no ale niekoniecznie muszą te wyjątki się pojawiać kilka razy w tygodniu, a czasami niestety lubi tak bywać. Podsumowując, pierwsze dni w nowym miejscu pracy to okres pełen wyzwań. Twoje pierwsze wrażenie, zarówno pod względem stroju, jak i postawy, będzie miało długotrwały wpływ na Twój wizerunek w organizacji. Skup się na słuchaniu i obserwacji, aby zrozumieć kulturę firmy, no i jej język. Organizacja pracy i umiejętność przyznania się do błędu są kluczowe dla Twojego rozwoju i efektywności. No i przede wszystkim nie zapominaj o utrzymaniu zdrowego balansu między życiem zawodowym a prywatnym, aby cieszyć się czasem wolnym i czerpać radość z nowej ścieżki kariery. Jeżeli chcesz nauczyć się obsługi Excela, aby łatwiej było Ci zdać testy rekrutacyjne, sprawdź stronę w w w kropka excel w c v kropka p l, link oczywiście w opisie odcinka. A jeżeli podobał Ci się ten epizod, wyślij go proszę do jednej osoby. Nazywam się Michał Kowalczyk, a to był Excellent Work Podcast. Do zobaczenia lub do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymaj się, hej!